Radził się już sześcioma punktami, no ale ostatecznie to Toruń wygrał.
No tak, ja już to wspominałem, no, Toruń to jest bardzo mocny zespół. E, przyjechało czterech zawodników z Grand Prix, więc e, w każdej chwili było trzeba się spodziewać, że chłopacy odpalą. No, zwłaszcza Lambert, który na początku gdzieś tam miał problemy, ale widać było ostatnie trzy biegi, że jest poza zasięgiem, więc e, no wspomniałem, no, przyjechała bardzo mocna drużyna. E, Toruń wygrywa. Dzisiaj zasłużenie, no bo zdobył więcej punktów i to wszystko.
Pierwsze dwa mecze dały chyba taką jakby no, apetyt rośnie w miarę jedzenia ogólnie, jak pan trzyma.
Nadzieję, tak.
I jak, jak dalej będzie no przede wszystkim.
No tak, na pewno, no zwłaszcza, że no, pierwszy mecz był, był ciężki, bo z tym Ostrowem nie było gdzie oczywiście można się spodziewać. Później Mistrz Polski wygraliśmy tutaj. Apetyt rośnie, wiadomo, no ale no z taką formą na pewno będzie ciężko awansować do playoffów. Yy, chyba ten plan minimum mamy utrzymać się w Ekstralidze, ale no wiadomo, że z, z meczu na mecz byliśmy, chcieliśmy więcej. No teraz zobaczcie, jeszcze mam parę meczów, będziemy wszystko robić, żeby po prostu wygrywać mecz u siebie.
Udało się wywieźć z Grudziądza punkty, no i to dla ciebie był spe specyficzny mecz, ponieważ tutaj jeździłeś.
Tak, jeździłem tu przez trzy, cztery lata, miałem kontrakt, rok byłem na wypożyczeniu. Dwa punkty, dużo, niedużo, ale myślę, że te dwa punkty dołożyłem do zwycięstwa, które udało się osiągnąć.
No, no można tak powiedzieć właśnie, że może to właśnie twoje punkty tutaj były, przychyliły tę szalę właśnie zwycięstwa.
No, ciężko mi powiedzieć, jakby ja daję z siebie zawsze sto dziesięć do sto dwadzieścia procent, gdzieś popełniam błędy, uczę się cały czas, wyciągam wnioski i miejmy nadzieję, że następne mecze będą coraz lepsze.
No właśnie, czy ten mecz może być takim przełomowym, że teraz się bardziej wzmocnicie i, i no czas na teraz zwycięstwo kolejne?
My, myślę, że tak, ponieważ tutaj y, zawodnicy z Torunia się dopasowali dobrze do toru, bo to widać, przywozili punkty. Moje, moje tylko te dwa punkty, ale mo-, myślę, że to pomoże, zbuduje nas jako drużynę e, przed kolejnymi występami.
Tough game, uh, we stay very close all, all, all match and uh, fourteen uh, race you won, and actually it was very, very important.
Yeah, it was a hard meeting. We was kind of level on points all throughout the night, and, and I didn't start very well. Um, <laughs> we have uh, zero and then one point, and then there were three, three, three. So yeah, it worked out uh, pretty good in the end. We we changed bikes and uh, and got things working and, and moving forwards. And uh, when it counted in the last heat, we uh, managed to pull off a five one, me and Pavel, and um, made it a bit easier for, for Jack and, and Patrick. But uh, yeah, we are super pleased with this win, and um, especially to beat Grudziądz at their home track.
Yeah, before that uh, last uh, mm, race, what, what you was thinking about?
Same as all the other races, you know, just go out, focus on the start as, uh, you know, two things to be, uh, focusing on, and, um, yeah, just focus on as little as little as possible, and, and make sure I, uh, do the best of them things, and, uh, the rest is, uh, rest will just follow and, um, and just happen, you know. So, uh, yeah, s-, sometimes you get carried away in the moment, and, um, and then it doesn't work out. So it's better, uh, for me just to, you know, keep calm and, uh, focus on the small things.
Mm-hmm. Uh, what do you think uh, that uh, match can be like uh, something like big change for us for next games?
Wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężkie trudne spotkanie.
Definitely, it's, um, you know, we've got an next away, uh, meeting as well, so, um, against a strong team as well.
No, udało się zwyciężyć, przegraliśmy dwoma punktami. Walczyliśmy jak mogliśmy.
So, uh, yeah, this gives us confidence that we, we can do it, and, uh, and we can do it on away track with a strong team.
No juniorzy robią ponad plan od początku roku, więc to nie ma żadnych, mówili do chłopaków, problemów. Dzisiaj zabrakło nam równej drużyny.
Um, so yeah, we, we just, uh, keep focused and, um, and celebrate now, but, uh, you know, we need to keep focused on the rest of the season and, um, and straight away be, be thinking about the next match.
Juniorzy spisem zapowiadają bardzo dobrze, więc parę lat nie było takich sytuacji, że wygrywamy takich juniorów. Ale zabrakło dwóch punktów, więc, więc przegrywamy dzisiaj ważne spotkanie.
Uh, thank you.
Thanks, guys.
Tak, kamień z serca i naprawdę było to nam bardzo potrzebne z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że dało wiarę, że, że, że jesteśmy w stanie wygrywać, tym bardziej, że potwierdziliśmy dzisiaj potencjał, a przypomnę, że no nie wszyscy pojechali równo. Paweł miał ogromne kłopoty dzisiaj, ale koniec końców udało się.
Który, który bieg był tym przełomowym, pana zdaniem?
No, na pewno czternasty bieg był przełomowy. On, on pokazał, że, że wystarczy nam przywieźć remis w biegu piętnastym i, i to nam temat załatwia. Ale zwracam uwagę jeszcze na jedną rzecz, to, to, to co jest naszą bolączką, juniorzy, tak? Dzisiaj dwa punkty tylko, można powiedzieć, ale te dwa punkty zdecydowały o tym, że wygraliśmy dzisiaj, co nie oznacza, że jesteśmy zadowoleni z jazdy juniorów.
A dziękuję bardzo. Nie pierwsze, nie ostatnie derby w moim życiu, więc e, między innymi porównując to, to tak, atmosfera była odczuwalna taka jak w meczach Zielona Góra w Gorzowie. Przyśpiewki były kontrowersyjne, <laughs> bym powiedział, ale na tym są, na tym polegają derby, więc yy, fajnie, że się udało wygrać mimo wszystko.
Przed tym piętnastym biegiem czuliście, że te trzy trzy jest tak spokojnie do urwania, czy jednak trzeba było się tam dużo namęczyć?
Koncepcji było wiele w pierwszym łuku. Najłatwiejsza była taka, żeby wygrać start i założyć Nikiego, jednak wiem, że nawet po wygranym starcie to wiem, że Niki by pojechał prosto, bo już takie sytuacje tutaj z nim miałem, więc opcja była taka, że po starcie się tam nie pcham, bo nie byłem na tyle z przodu, żeby w ogóle go założyć, więc szybka przycinka do małej. Tym bardziej, że na pewno mi szkoda tego biegu, bo jakbym szybciej wskoczył na tą linię zewnętrzną, szczególnie na drugim łuku, myślę, że udałoby mi się minąć Nikiego jak w biegu chyba szóstym.
Więc może następnym razem.
Ciężki, e, ciężko rozpoczęliście ten sezon, no ale chyba powoli wchodzicie na te tryby. Szkoda tego meczu z Motorem, no ale są kolejne mecze, tam trzeba wygrywać.
Tak, na pewno. No dzisiaj udało nam się ten mecz wyciągnąć na swoją korzyść, tym bardziej, że mecz, można powiedzieć, wygrany, lekko przegraliśmy w Gorzowie, a z osłabionym Lublinem również przegraliśmy, więc te punkty nam uciekły trochę niepotrzebnie i jest naprawdę sytuacja, jeśli chodzi o tabelę, jest nerwowa. Więc dzisiejsze zwycięstwo nam dużo dało, mamy lekki oddech, jednak yy, potrzebujemy tych punktów, żeby awansować do tej szóstki. I co? Myślę, że musimy jeszcze popracować nad tym, żebyśmy, można powiedzieć, wszyscy jadą u nas, ale tak, żeby w jednym momencie wszyscy zaskoczyli, żeby ten wynik po prostu był lepszy. Yy, I tyle, bo można powiedzieć, jest potencjał, ale trzeba jeszcze poszukać właśnie tej prędkości w następnych meczach, żeby było spokojniej.